Hej, jesteś planem awaryjnym czy ubezpieczeniem społecznym? Zadam ci po raz kolejny pytanie. Czy jesteś planem awaryjnym czy ubezpieczeniem społecznym? Czy może jeszcze czymś innym dla tej kobiety? Nie wiem, czy wiesz, ale u bardzo, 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 bardzo wielu kobiet po trzydziestce wszystko się zmienia. Nie jesteś już takim dla niej chłopcem, z którym może spontanicznie pójść do łóżka, nie mając żadnych oczekiwań. Nie jesteś już dla niej takim facetem, z którym by się pośmiała. Ona teraz szuka za wszelką cenę. Ona zrobi wszystko, bo to jest dla niej teraz podstawą, ubezpieczyć się, czyli ubezpieczyć, ty jesteś jej ubezpieczeniem, no bo jeżeli ona zarabia cztery tysiące złotych, a ty zarabiasz czterdzieści, czterysta, albo czterysta, albo jeszcze więcej, no to ty jesteś dla niej ubezpieczeniem. Ubezpieczeniem na jej całe życie, na jej wcześniejsze błędy życiowe. Ona w tobie ma to ubezpieczenie. Druga sprawa, jeśli ona nie ma jeszcze dziecka, albo ma już jedno dziecko, to na pewno będzie chciała często mieć drugie, po to, żeby zatrzymać ciebie przy sobie. To jest przeważnie, to już o tym wiemy, że jeżeli spotykasz kobietę z dzieckiem, a jesteś majętnym człowiekiem, <laughs> ja nie mówię o twoich wartościach, bo te wartości nie są teraz istotne, to masz być majętny. Majętny masz być jej ubezpieczeniem na przyszłość. Więc jeżeli jesteś majętny, ja nawet nie będę wymieniał, czy ty jesteś fajny, czy ty jesteś przystojny, czy ty jesteś dobry, czy ten. To w ogóle nie jest istotne w tym momencie, czy ty jesteś majętny. Jeżeli jesteś majętny i w miarę zakręcony, bo ona to też wyczuwa od razu szybciuteńko, to mając, jeżeli już ma jedno dziecko, to będzie chciała, jest duże, duże prawdopodobieństwo z tobą mieć dziecko po to, żeby ciebie przytrzymać przy niej, albo żeby mieć większe alimenty, nawet jak się rozstaniecie, albo cokolwiek innego. Więc miej taką świadomość i miej również tą świadomość, że jest, jest wiele takich kobiet, oczywiście nie wszystkie, powtarzam, ale jest dużo takich kobiet, które wiedząc, jaki masz, jakim dysponujesz majątkiem i co dzięki temu ona może, w jaki sposób może żyć, bo ona zaczyna sobie w swojej głowie układać film. Pewien film.
Aha, zarabiam cztery tysiące złotych brutto, nie pozwala mi to na nic, maksymalnie raz do roku pojechać do Turcji all inclusive. All inclusive i to wszystko max. Ale to też przeważnie, jeżeli ktoś mnie zaprosi, to all inclusive, raz do Turcji w roku pojadę. Ale ona ma różne koleżanki, wyjadaczki dyskotekowe, które gdzieś tam połapały sobie gości. No i sobie siedzą bezpiecznie na Malediwach, na Seszelach. I gdzieś tam jeszcze ciągle wylatują na piękne wycieczki, kupu-, kupują sobie piękne drobiazgi, torebeczki za dziesięć, piętnaście, pięćdziesiąt, czasem sto tysięcy złotych i jeżdżą bardzo ładnymi samochodami, a ona zarabia cztery dwieście albo cztery sześćset brutto i nie ma na nic. No bo dzisiaj życie jest tak drogie, że ona nie ma na nic. Ale dzięki tobie powstaje bajka w jej głowie. Przeliczyła cię, mówi, aha, masz pięć działek wartych pięć milionów, masz ten dom, masz to, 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 aha. Czyli na szybko wyliczyła cię na dwadzieścia trzydzieści milionów złotych. To jak ona sobie to wyliczyła, a ona zarabia cztery sześćset brutto, to jakkolwiek byś nie <laughs> wyglądał, bardzo często jesteś najlepszym kandydatem. Dla niej. Dla niej, dla jej przyszłego dziecka, które ona już ma w głowie, a ty jeszcze o tym nie wiesz i dla, dla jej ubezpieczenia na życie, którym ty być może zostaniesz. Nawet o tym jeszcze nie wiesz. Więc jeżeli jesteś zamożnym człowiekiem, to miej świadomość, że bardzo wiele kobiet różne rzeczy ma w głowie. Oczywiście nie są to wszystkie kobiety na szczęście, ale jest wiele takich, dla których ty będziesz planem na ich rozwalone, często dramatyczne życie i one często uronią sobie coś w głowie, ułożą jakąś bajkę. Tu w myślach już powstaje taka bajka, która być może trafi do rzeczywistości dzięki tobie. Ale czy ty na tą bajkę się zgadzasz? I z tym pytaniem chciałbym cię pozostawić. Pamiętaj, że dookoła ciebie jest wiele pułapek, wiele różnych kobiet, które czekają na to, żebyś był ich ubezpieczeniem, żebyś był azylem na ich przyszłość, żebyś był osobą, dzięki której ich przyszłość się zmieni. I to jest ich praktycznie priorytetem.
Dlatego zastanów się, czy ta partnerka jest odpowiednią partnerką dla ciebie. Jeżeli masz wątpliwości, jeżeli ci brakuje pewności siebie, jeżeli nie masz pojęcia o kobietach, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina, życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że kobiety potrafią być różne, a jeżeli chodzi o finanse, to naprawdę potrafią być bardzo różne. Hej!